Gdzieś za siódmą górą rzeką, tam gdzie wiatry smutek niosą, szedł samotny cień człowieka, którym już wygasło życie. Szedł samotny cień człowieka, którym już wygasło życie. Bardzo długa, siwa broda,
Siwa broda.
długie włosy już nie ma na ramionach, a w źrenicy się maluje wielki smutek i tęsknota. A w źrenicy się maluje wielki smutek i tęsknota. Hej, wędrowczek, dokąd idziesz? Pewnie długa droga twa. Za lat parę twoje kości będą na szlakach bielić się. No taka wersja no, ogniskowa.
No i super.
Dziękujemy i mamy to.
Mamy to, proszę Państwa, usłyszeliście właśnie pierwszą wersję. <laughs>
Utworu Wędrowiec!
Proszę Państwa, Nowik miał zrobić wstęp, ale oczywiście ja znowu muszę ratować sytuację. Czy wiecie, jakie to jest ciężkie? Nasz gość już jest zniecierpliwiony. Włodzimierz Czykieta, Włodek, wokalista zespołów Stan Krytyczny, guru, multiinstrumentalista, gitarzysta, yy, wędkarz. <laughs>
Linowiec.
Zaszczyt, zaszczyt, żeby, że może...
Witamy w programie. Witam.
Witamy w programie Kino Rock. Cześć Łodziu.
Witam, witam Pisz.
Siemanko. Wiesz, od czego chciałem zacząć, jeżeli pozwolisz?
Tak.
Yy, burzy się krew.
Włączyłem radio i słyszę, że
W dalekim świecie mordują się. Gdy to słyszę, to się burzy krew, że musimy unicestwiać się. Gdy to słyszę, to się burzy krew, że musimy unicestwiać się.
Wiesz, jak ludzie nie znają tego utworu, to oni myślą, że to ktoś napisał, nie wiem, dwa tygodnie temu.
Teraz.
Teraz, no.
No, dokładnie, jest aktualnie.
Nie wiem.
Ja też jak ten klip robiłem, ja pamiętałem z, z koncertu Guru, że śpiewałeś właśnie w dalekiej Serbii.
Tak było, no.
Co nie? Że w, w dalekiej Serbii.
Było coś, że...
I dlatego zebrałem materiały z Serbii, z, ta, z, tamtej, z tamtej wojny i to
Nie, ale to już...
Mhm.
wszystko tam pomieszałem z tą przygodą tej dziewczyny, co nie?
Ja mówię, przecież Włodek nie wymyśli wojny, tylko nie wiem, kurde, no cholera jasna, że to jest aktualne. Cieszy się to, kurwa, na pewno nie, ale wiesz.
Ale właśnie chodzi o to, że w dalekiej Ukrainie mordują się. Wystarczy kraj zmienić, a, a wszystko pasuje.
Dokładnie. Mhm.
Panie, daj im sił, żeby przetrwać już. Nigdy nie opuszczaj ich. Panie, daj im sił, żeby przetrwać już. Nigdy nie opuszczaj ich.
I zobacz, aktualne, porozmawiamy pewnie o wędrowcu, bo z, z, zaraz zamienimy słowa.
No to jeszcze dojdziemy do góry, ale może zacznijmy od początku. Włodek, chciałbym się ciebie spytać, jaki był...
Urodziłem się trzydziestego pierwszego lipca.
Nie!
pierwszego sierpnia, kurwa, mam.
<laughs> Spokojnie, my wiemy.
pierwszego sierpnia ja mam.
<laughs> My wiemy. <laughs> S B wie, wszyscy wiedzą, spokojnie. Chodzi o twój pierwszy kontakt z muzyką i z instrumentem.
S B pokazałeś nam.
W jakim wieku zacząłeś grać, interesować się muzyką?
Pewnego dnia u mnie gość grał na gitarze. Miałem wtedy, Boże, piętnaście lat, czternaście. I zagrał mi żółty jesienny liść. Ta-da-da-da-da-dam. Graj. Poszedłem do piwnicy i tam tłukłem w te akordy.
Jeszcze na tej ruskiej gitarze, gdzie palce bolały, podejrzewam, do mnie struny nie dochodziły do gry.
No, a po, groziło amputacją palców.
Tak, tak.
Amol, demol i tam i tłukłem. Potem zacząłem grać też w chacie.
No ile miałeś lat?
No piętnaście szesnaście.
A, przepraszam.
piętnaście lat. I powiedzieli mi, że słon mi po uszach deptał.
Uuu.
Poszedłem, poszedłem do piwnicy
Ja wam pokażę.
No.
i tłukłem. A potem się każdy przyznawał, że mi na gitarze uczył grać.
<laughs> Tak. Sukces ma wielu ojców.
Zagraliście ze Stanem Krytycznym, to nawiążę do tego, co zapytałeś o zespół Stan Krytyczny. Na turnieju miast Pisz-Słubice, chyba przed Domem Kultury, bo ja miałem dziesięć lat, to nie do końca mogę pamiętać, ale...
Kicha niesamowita.
A dlaczego?
Bo tak, Stan krytyczny, właśnie Włodek Krzycany grał, Arek Kiermacz.
Aha.
Myśmy grali dobrą muzyczkę. Naszą muzykę, która brzmiała tak, jak powinna brzmieć, czyli stan krytyczny,
Chciałbyś zobaczyć własną duszę, tak jak w lustrze widzisz się. Chciałbyś krzyczeć, przecież muszę zajrzeć do wszystkich ludzkich wnętrz.
miała swoje brzmienie. A nam zabrali właśnie na Pisz-Słubice nasze brzmienie.
No, wiele rzeczy zabrano tam i głosy się <laughs> w ogóle nie zgadzały i wszystko.
I to, i to, i to zagrało, tak jak zagrało.
Mhm.
Wiem, że na scenę skakiwałem, miałem takie niebieskie, fajne spodnie obcisłe. Jak zrobiłem krok, to mi krok pękł.
<laughs> No tak.
I na tej scenie występowałem w tym.
Ale wygraliście naprzeciwko Domu Kultury, tak? Dobrze pamiętam?
Tak, i w tym kroku właśnie grałem.
Najwyższe
I się właśnie rozszerzyłem, żeby tam zagrać na tym. Ale chodziło o to, że ta muzyka była e, nagrana bez żadnych fuzów, bez żadnych flangerów. Ta muzyka dopiero brzmiała na koncertach. Jak było dobrze nagłośnione, gitary, to wszystko, ta muzyka brzmiała. No tak w sali prób to, to, to nie brzmiało, to było takie sobie, aby Polska nie zginęła, jak to się mówi. A na koncertach to brzmiało, bo, bo to było tak. Jak to dobrze nagłośnił, perkusję, bas, gitarę, wokal, to to szło, brzmiało.
Włodek, kto wtedy dobrze nagłośnił? Wokal, bas, bas, gitarę i perkusję. To Krzyż, no...
No czasem bywało na pewno.
Ale mówi stan krytyczny, ja, ja
W Giżycku nagłośnili fajnie imprezy, byliśmy, a widzisz, wracamy do Giżycka.
tam Krzy, Krzyś, Krzy,
Właśnie.
W Giżycku zająłem pięć pierwszych miejsc.
no, ten zaboje Krzysiek tam chyba, Krzysiek wtedy był. A, mówisz o Muzykoramie.
No.
O właśnie, i o tym miałem wspomnieć.
Mm, Muzykorama. No a widzisz, fajnie się zgadujemy, no.
Wokalista, gitarzysta, zespół. Myśmy wszystko zgarnęli. Może Zełku, jak ta kapela się nazywała. Właśnie ty grał, Zebra grał, goście,
Co, co, co Zebra grał? Yy, Ogród
Ogród wyobraźni.
Ogród
Wyobraźni.
Tak, tak.
Wyobraźni, dotąd pióra, fachowcy, a myśmy jak te ciule zajechali.
Mhm. Mm, mhm.
Siedzimy sobie przed tym, wiesz, Domem Kultury w Giżycku.
Pojechałem. Pięć pierwszych miejsc.
Musicorama w tamtych czasach to był bardzo ważny przegląd zespołów,
No.
U.
bardzo ważny. Ja się dokopałem, ja się dokopałem, ym, te pierwsze jakieś Musicoramy, że y, zasiadał w jury, bo to, to był ym, Czesław Niemen.
Jarocin chyba i coś, nie?
I to było jakoś to tam później tam poszło i dlatego
A to w tych latach? W
Nie, to
tak,
tych latach?
słuchaj, to był po, po
nie, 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 wcześniej, w, w latach sześćdziesiątych,
Nie no. No, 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 no.
ja wiem, ale, ale później, wiesz, to wszystko było już tak, Muzykorama.
czy, co nie? Ja wiem, ale renomę właśnie, że renoma była, co nie? Tej, tej Musicoramy.
Wyobraź sobie pięć pierwszych miejsc zająć.
Tak, tak, tak.
Kurwa, to ja wtedy byłem w szoku, bo tak wstaję po nagrodę
Ale, ale, bo ja muszę właśnie wytłumaczyć ludziom, że y, w tamtych czasach, y, to był koniec lat osiemdziesiątych, y, to właśnie ta renoma tego festiwalu i tego przeglądu to pokazywała, kto jest zespołem zajebistym, kto potrafi coś, kto skrada serca ludzi.
i wyobraźcie sobie, że muzyku był, no wspaniały, taki gitarzysta był.
No.
Ja przy nim to byłem, zawsze mówię, że jestem taki.
No właśnie już za często to mówisz. Właśnie już powiedzieliśmy, że nie, teraz musisz mówić
Właśnie ja często mówię, naprawdę byłem
Ja tak
podobno na to.
taki.
obrobię, że będziesz taki. <laughs>
Ale, ale, ale rozumiecie, ale chodzi o to, że tą gitarę wykorzystywałem w taki inny sposób.
No, ale, ale <laughs> no.
Nie tam popisówki jakieś, nie wiadomo co, tylko tam nie było amolu, tylko było amol zmniejszony siedem czternastych, coś tamtego, takie, tak, po prostu takie dziwne akordy.
Mhm. No, no.
Druga rzecz. No pokaż swoje robił też.
Mówisz, pięć nagród, pięć ty odebrałeś, żebym dobrze zrozumiał, żeby ludzie nas dobrze zrozumieli.
Tak.
Pięć nagród odebrałeś jako ty.
Tak. Nie.
Jako zespół,
Jako zespół.
Zespół,
Zespół.
zespół, zespół.
gita-, dobra, najpierw wokalista, gitarzysta, zespół, y, aranżacje, tam cuda nie widy.
Cały zespół. Wszystko.
Aha. Czyli cztery plus cuda niewidy.
A w, a w...
Przepraszam, chcesz się ze mną znowu kłócić?
Coś ci... <laughs> Coś ci ucieka.
To ja chciałem chronologicznie, ale ty stwierdziłeś, nie, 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 tam nie, ten, zacznijmy.
Nie, no bo, no bo, no bo...
Czy mogę prosić Państwa w tej chwili?
No ale, no ale mieszamy całą sprawę
No ale to przecież my
Tak,
właśnie, o, o to chodzi,
żartujemy.
ja, ja rozumiem.
no.
Bo Jarocin to jest ciekawszy temat.
Ale ja muszę przerwać, przerwać, bo się znowu Nowik kłóci ze mną, z Włodkiem, z, sam ze sobą.
Nie będzie programu.
Ja zapraszam Państwa w tej chwili na fragment y, filmu Akwen Eldorado. Zobaczmy to i zaraz wrócimy do tematu. Pa, pam, pa, pam.
Czy mamy jeszcze czas? Czy mamy jeszcze czas? Wiatr sypie się na twarz. Czy mamy jeszcze czas? Czy mamy jeszcze czas? Wiatr sypie się na twarz. Ulicy nic nie widać, zresztą kto by chciał.
Brudy podwórka z tobą leść. W śmietniku, gdzie karnawał naszych dzieci trwa, ziarenek piasku słychać szept. Czy mamy jeszcze czas? Czy mamy jeszcze czas? Czy mamy jeszcze czas?
Proste.
Akwen Eldorado!
O, to jest temat chyba.
Włodziu, tu wspaniale wystąpiłeś. Jak to się stało, że trafiłeś do tego filmu i jak wyglądała praca na planie?
Yy, miałem akurat próbę zespołu Stan Krytyczny w Domu Kultury i przyszła pewna pani z nagraniem, czy mogę to zagrać. Miałem na początku grać na gitarze pudłowej.
Ale swój utwór, czy ten utwór, który ta pani przyniosła?
Tak, nie, właśnie yy, Babsztyl zespół.
Aha, aha, aha.
I się okazało, że zespół Babsztyl wtedy nie mógł zagrać,
Mhm.
a ja wziąłem gitarę i tam sobie no, grałem. I wykonałem wszystko przed lustrem idealnie. Usta, wszystko tego, no, wokal.
Czyli taki by podłożyłeś pod to, co miało być.
Tak, to oni śpiewali, to nie jest mój utwór, to jest ich utwór.
Mhm. No właśnie o to pytam. Mhm. Mhm.
Czyli utwór zespołu Babsztyl, tak?
Bo ty kitę znalazłeś, ty kitę to oglądał, a
I ja,
Tak, tak, tak.
ja nie oglądałem, bo to dawno.
No przed chwilą obejrzeliśmy ten,
ja, ja tylko otwiera, ja
Tak?
ten fragment, tak?
Ja nie widziałem.
tylko, ja tylko otwierałem usta. A to śpiewał zespół Babsztyl.
A co tam ci postawili? Piwo, ognisko, czy coś było? Z, z, pojechałeś tylko i co miałeś?
Nie, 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 właśnie wtedy był tak.
Ale, ale tam cały zespół wystąpił, czy tylko ty i basista? Yy, czy, czy, czy w trójkę?
Nie, nie, zespołu żadnego nie było, tylko wtedy było właśnie, że dali mi to nagranie, masz zagrać, wykonać
Jak, jak to było? No.
Weź gitarę przy ognisku, będziesz siedział i tam grał.
to. Tak. I basista zespołu Stan Krytyczny na basie, moja żona, jego żona,
Mhm. No tak. Aha.
kierowca Nyski słynnej,
Sławy, y, Sławka tata, tak? Czy tak, tak.
tak, perkusista, który grał na tamburynie, to po prostu było to.
No.
Ja miałem buzię otwierać i miałem to wszystko robić. Miałem postawiony z tyłu, tak jak tutaj, wzmacniacz z muzyczką i otwierałem usta, po prostu śpiewałem.
Mhm.
No.
Ile za tym zarobiłeś? Postawili chociaż flachę?
No właśnie. <laughs>
Gdzie poważna kasa była, bo wtedy była umowa na, właśnie na, na wszystkich, na wszystkich, yy, którzy tam śpiewali, byli ze mną, tłukli te tamburyny, tam, tam, ten, umowa z aktorem, turystą i była poważna, poważne pieniądze były,
No, to, to płacili, no.
Mhm.
naprawdę, poważne pieniądze były.
Stan Krytyczny też był poważnym zespołem, więc dlaczego nie?
Nie, no tak, ale...
No wiesz.
Ale to żeśmy grali jako turyści i tak, żeśmy zajechali, no jak stan krytyczny, w skórach, bajera, to wszystko tego.
Mhm.
Nas od razu do garderoby.
No włączałeś to przed chwileczką, nie oglądałem tego, bo, bo Kita mówi, że trzeci odcinek, tam trzydziesta minuta. Kiedy, kiedy ostatnio oglądałeś poza tym dzisiejszym? To kiedy ostatnio to oglądałeś? Czy w ogóle wspominasz te czasy? Pamiętasz ten, ten, ten okres? Bo na przykład, bo nie każdy pewnie wie.
Tak, wspania wspaniała rzecz. I dali nam właśnie wtedy, przebraliśmy się z tych skór, bo zespół nie rockowy, ale bas nam zabrali, bo wiadomo, że basista nie gra na ognisku. Mieliśmy grać muzyków turystów.
Kiedy o tym ostatni raz myślałeś? Po...
To była w, to była w ogóle scena zabójstwa, prawda? Która się działa za, za, za twoimi plecami.
Tak, tak. I wtedy właśnie jeszcze mojego y, Wojtka Krzysanka, basisty, żona jak się spojrzała, że temu panu wypłynęła krew, to akurat... <clears throat>
W śmietniku, gdzie karnawał naszych dzieci trwa, ziarenek piasku słychać szept.
Włodek, kiedy, kiedy, kiedy ostatni raz myślałeś o tym Akwen Eldorado? E, Akwen? Ek, Akwen,
Akwen
Akwen
do, do,
Eldorado.
Eldorado, tak.
dobrze powiedziałem.
No.
E, kiedy ostatni raz o tym myślałeś? Poza tym, że dzisiaj. Tak, masz, masz takie, ale wiem, że to jest takie dość, dość ostre pytanie i gdzieś tam, czy masz coś takiego, że na przykład e, zagrałem w filmie, czy coś tam, czy masz takie fazy?
Cały, cały, nie, cały czas to się... Ale cały czas ktoś mi to przypomina i to jest wspaniała rzecz.
Nie wkurzasz się na to? Wolałbym zagrać w tym utwór.
Czyli, poczekaj, czyli mogłem dodać na początku, oprócz multiinstrumentalista, wokalista, aranżer, aktor!
Aktor!
<laughs> I jeszcze dobrze zarabiający, bo to jest prawda, co powiedziałeś, bo nawet sam Cezary Pazura, którego pozdrawiam, kolejny mój tajny informator,
Grałem z nim w filmie, ja grałem z nim w filmie, wiesz.
Na palenie akt operacyjnych. Dzisiejszej nocy w miejscu mi nieznanym.
Czujesz? Tak. Ale to nie gówno. To padlina. Jak taki zaczyna od kapowania,
sam powiedział, że w tamtych czasach główny aktor zarabiał mniej niż właśnie statyści.
Statyści. Mhm.
Statyści najwięcej kasy zgarniali.
Ja wtedy jako aktor, muzyk pisał w umowie muzyk turysta. O.
<laughs> Muzyk turysta.
Zarobiłem więcej jak pensję miesięczną.
Ale Krystek, no muszę, muszę swoje prywatne, bo, bo ja zagrałem w filmie Show.
Dobrze, no proszę, proszę.
I śmiech był taki, że wiesz, z Czarkiem Pazurą, z Dorotą Segdą.
O, o.
O, i wiesz, trzy sekundy, nie? Trzy sekundy i się śmialiśmy.
No i dostałeś coś kasy.
Ja, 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 no, ale tam nie tyle co, co Włodek, bo Włodek to wiesz, tam sobie kupiłem, ale, ale poczekaj, po, no to wiesz, to inaczej, ale do czego się, do czego zmierzam.
Uuu. Bo, przed, bo Włodek przed lat y, dziewięćdziesiątym rokiem, a ty już po, no to wiesz.
I wiesz, ja tak oglądam ten film, tam tam trzy sekundy jestem na statku gdzieś tam i ja mówię, może napiszą Marcin Nowicki na przykład, nie, że występował w tym filmie. To statyst, nie, to jest, to Łukasz Magdyś powiedział, tam być w tych napisach i inni.
Statysta. <laughs> No.
A u ciebie jak było, był Włodek Czykieta wymieniony?
Chyba nie.
I inni. Powstanie guru.
Mam wrażenie, że mam wrażenie, że jak rozmawiałem o tym guru, to, to masz taki sentyment, łezkę wokół?
Tak.
No, daje się zauważyć, bo tak jak wcześniej, wiesz, dużo mówiłeś o tym, te, także teraz...
No bo tak trochę, to, dlatego tak trochę przyci-, przycichłem, wiesz, bo... Mhm. No, to, to coś takiego, nie? Wiesz,
Ale się, ale się nie dziwię, bo naprawdę ja sobie zapisałem tak, bo każdy z nas, no wiadomo, sobie wiesz, zapisaliśmy i Guru, Guru to jest, jest twój wokal, tam, tam jest ta gitara Dżabata, wie, wiesz, to, to jest, to jest, to jest kawał, kawał świetnej muzyki.
okej, spokojnie, no. To jest historia, nie? To jest życie, nie? Się jeździło razem, nie?
Garbaca, bas, perkusja, sikory, to, to jest właśnie to, to jest czterech gości, które, którzy nagrali najlepszą płytę w Polsce.
Kurwa i no.
Jak ja zrobiłem ten teledysk, wrzuciłem ten teledysk na forum gitarzystów w Polsce, gdzie z pierwszej ligi byli gitarzyści. I się mnie pytali, wysyłali do mnie wiadomości. Ej, stary, co jest, że ja o tym zespole nigdy nie słyszałem, że ja nie słyszałem, że z takim gitarzystą, z takim wokalem, z takim basem, perkusją, co wiesz.
No właśnie.
To jest po prostu dla mnie był, znaczy dla mnie był szok. Ja wiedziałem i dlatego to zrobiłem, co nie?
Ty rozumiesz, ty, ty, ty rozumiesz, ty rozumiesz ten wywiad, że Włodkowi się zrobiło trochę smutno guru, to wszedłem w ryby, żeby się trochę wędkarstwo, żeby trochę mu się rozweselić, a ty dalej mu ciśniesz?
Kurczę, fajne.
Ja nikomu nie cisnę.
Że dlaczego, dlaczego guru nie gra?
<laughs>
A ja mówię, żeby teraz o hobby, a ty, no, ty rozumiesz pojęcie?
No dobrze, no ale mówimy o jakimś okresie grania. Guru się rozpadł chyba w dziewięćdziesiątym którym?
Kurde, szkoda,
<laughs> Znowu jest.
Nie, nie rozpadł, no
szkoda, szkoda.
No.
szkoda, wiesz, my za każdym.
Guru, guru się nie rozpadło.
O.
Nie no, okej, rozumiem. I znowu mamy problemy techniczne.
No nie mogę, nie, nie, no kita, zmienimy rok.
Idź, no idź. Jak wcześniej nagrywaliśmy dwa odcinki, to tak nie było. Cisza, spokój, wiesz. Ale ty, a może powtórzymy o tym guru, co? Bo tak trochę, że się wycofał.
Znaczy, dużo wspomnień jest.
Nie, no ja wiem, ale żeś się właśnie zamyślił za ten w, w tym momencie, wiesz. Że bardziej <laughs> tu Nowi gada niż, niż ty, no. Wiesz, o co chodzi. Możemy powtórzyć? Co ty myślisz na to?
To oczywiście, nie ma problemu.
No.
Po prostu jestem w szoku, bo nie wiedziałem, że góry jest takie ważne.
Wiesz co, dla dużo ludzi, zresztą sam zauważyłeś i w Orzyszu czy w Piszu, yy, to jest, wiesz, wędrowiec, no bo mówimy najbardziej chyba o tym utworze i jak ktokolwiek, wiesz, guru, te, a jak wędrowca,
Hej, wędrowcze, dokąd idziesz? Pewnie długa droga twa.
To już całkiem, wiesz, to jest naprawdę, ty, ty.
To właśnie najgorsza rzecz, jaka mogła...
My żeśmy, my żeśmy robili, dla nas to jest też ważne, bo my, my żeśmy organizowali, wiesz, a czy organizowali, no mieliśmy ogniska na sześćdziesiąt, osiemdziesiąt osób, gdzie wszyscy śpiewali Wędrowca.
O kurde.
Rozumiesz, to to jest, ta, jego brat grał na gitarze, bo potrafił to zagrać i zaśpiewać i wszyscy, wiesz, no.
Macie dalej, czy coś? No tak. I zaśpiewać, i zaśpiewać, to chyba jedyny. Chyba jedyny, który potrafi zaśpiewać i zagrać.
Czekaj, czekaj, bo jak to się, wiesz.
Fajna rzecz.
Zróbmy przerwę.
Czy mamy jeszcze czas? Czy mamy jeszcze czas? Piach sypie się na twarz.
Włodziu, zastanawialiśmy się, jak ciebie przedstawić. I on do ciebie pytanie, jakbyś sam siebie przedstawił? Bo mówiliśmy o tym, bo nie każdy wie. My wiemy. Śpiewałeś w zespole Guru, grałeś w stanie, w stanie krytycznym. Mógłbyś w dwóch słowach sam siebie przedstawić? Jak uważasz? Zrobiłeś historię? Zrobiłeś... Jesteś wokalistą. Jak cię ubrać? Bo się zastanawialiśmy. Trudne pytanie. Ale nie bądź skromny, nie pokazuj znowu mi tego. Mówiliśmy o tym.
Tylko dawaj z pazurem, jedziesz!
Pokaż, dawaj, kurwa. I byłeś wokalistą najlepszym, wiesz, znaczy ja jestem najlepszym wokalistą, nie?
Pokazałem, pokazałem w guru, pokazałem w guru to, co pokazałem.
Ale wiesz. <laughs> Mhm.
Starałem się zaśpiewać ładnie. A guru właśnie było tego warte, żeby te piosenki zaśpiewać. I wspaniałe piosenki powstały.
Na rozstaju dróg szerokich stanął spawszy się osobny i z pomarszczonej starej twarzy łzy spłynęły dwie żałosne.
No chciałem powiedzieć, że utwór, który przeszedł do historii całkowicie, że tak, że słuchając yy, można powiedzieć, że, że to jest taki hymn, jeden z hymnów yy, naszy, naszej muzyki tutaj.
Fajna rzecz. Ja to, ja to nazwałem swoją autobiografią.
A jak słuchasz teraz i jest, wiesz, młodość dawno przeminęła, to jest, bo to, bo to jest te słowa, na te słowa, wiesz, ktoś ma trzydzieści lat, dwadzieścia lat, minęło parę lat i on słucha, młodość dawno przeminęła, o, i to tyczy mnie. To jest te, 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 te słowa, te słowa
Dlatego mówię,
Chyba że ciebie tyczy, bo mnie nie tyczy.
uderzają.
A co?
Tak, no bo ja jestem...
A spójrz na Włodka i kurwa i co?
No dobra, kto ma, kto ma siwą brodę?
Rozmawialiśmy... No ale to przestań.
Ja czy ty? No to...
No i co z tego? No i Boże, mogę ją zgolić.
Ale te słowa do mnie trafiają, do ciebie nie?
dlatego
Młodość ci przeminęła?
Jak słucham, to tak.
A no to nie słuchaj.
<laughs>
To, i patrz teraz, jaka jest puenta fana.
Dla, dlatego,
To nie włączaj guru.
dlatego nazwałem to swoją autobiografią. Moją autobiografią.
No tak, ale ja chciałem się dowiedzieć, jak ty słuchasz tego utworu.
Bo tak sobie brzmiało, brzmiało, a tak jak słucham, to serduszko puka.
No.
E, najważniejsze jest to.
Dobra, no.
Dziękujemy Ci, Włodek, bardzo, że przyszedłeś.
Dziękujemy. I to jest wspaniałe.
Ja wam dziękuję.
Jest...
A sen zaśpiewamy razem. Ten kawałek mój nowy.
O. I robimy klip, kita.
Może i nawet dzisiaj. Robimy zaraz próbę.
Może i nawet dzisiaj.
Naszym gościem był, proszę Państwa, Włodek Czykieta.
W okolicy zespołu Włodzimierz Czykieta, dziękuję bardzo.
Wspaniała osoba.
Włodek, dzięki. Jak wyjdzie, tak wyjdzie, ale spontan, dzięki.
Piąteczka. Dziękujemy Państwu.
Dobra, dzwoń do Collinsa, niech przyjdzie.
Dobra, zadzwonię.
Czekaj, daleko ma.
Może... <laughs> Nic nie będę ciął, no mów.
Wziąłem, dobra, ale weź, nie śmiej się.
No.
O! <laughs>
Tu dupcy sprawę, a ja nie będę palcem pokazywał.
Szukamy e, sponsora na nowe krzesełko.
O właśnie.
No to kupię, no.
Ze swoim przyjdę do, następnym razem.
No.
Dzięki wam, że żeście to zgrali, to wszystko jakoś tak ładnie, wiesz, spieli, że mogliśmy się jakoś tam spotkać i porozmawiać, chociaż przez chwilę, wiesz, powspominać i to, i to jest bardzo ważne, nie? Ale mówię jeszcze, z uporem maniaka powtarzam cały czas, nie? Już takich normalnie yy, <laughs> pozytywnie zakręconych, nie? I takich, kurna, normalnie, powiem ci, ludzi, którzy, którzy takich normalnie, takich, co tam, wiesz, jeszcze kochają takie rzeczy, to naprawdę, to
Fakirów jak my to nie ma. Nie ma takich fakirów.
To powiedzieli, powiedzieli świry, to u nas też?
ciężko, ciężko, ciężko.
To też.
A to jest obraza, czy nie?
Nie, to pozytywnie.
A, dobra, dzięki. <laughs>
<laughs>
Gdzieś za siódmą górą rzeką, tam gdzie wiatry smutek niosą, szedł samotny cień człowieka, którym już wygasło życie. Bardzo długa, siwa broda, długie włosy na ramionach, a w źrenicy się maluje wielki smutek i tęsknota.
Na rozstaju dróg szerokich stanął, wsparłszy się o sosnę, i z pomarszczonej starej twarzy łzy spłynęły dwie żałosne. Wczoraj książę, dzisiaj żebrak. Czemu los okrutny jest? Młodość dawno przeminęła, jak przekwita w polu kwiat. Hej, wędrowcze, dokąd idziesz? Pewnie długa droga twa, za lat parę twoje kości będą na szlakach bielić się.